To jest ciekawe, bo wydaje mi się, że ludzie mają bardzo często taki mechanizm wyparcia. To nie dotyczy tylko i wyłącznie jakichś określonych sposobów odżywiania, ale tak może być, że jeżeli w coś wchodzisz, bo ktoś ci powiedział, że to jest fajne, albo że to jest zdrowe, albo że ty się odżywiasz zgodnie z piramidą czy czymkolwiek, to ty wypierasz wszystko, co jest negatywne, czyli jakby nie poddajesz tego krytyce, że ja zmieniłam sposób odżywiania i tak się czuję. Nie, tak się czuję, bo zanieczyszczone środowisko, bo coś tam, bo szukamy czynników zewnętrznych, ale nie korelujemy tego z tym, jakie dokonaliśmy wybory, bo to by oznaczało, że winna jestem ja sama, <laughs> tak? Ja poprzez swoje wybory, a nie środowisko na zewnątrz, tak? Nam jest łatwiej zwalić na zewnątrz niż szukać winy w sobie, że to mój taki wybór i to ja powinnam teraz podjąć decyzję o tym, że coś zmienię, a poza tym jak coś zmienię, a jestem w określonych, tak jak mówisz, kręgach, no to zmieniając coś musisz mieć tą świadomość, że również będziesz musiał zmienić otoczenie. Otoczenie prawdopodobnie innego ciebie nie zaakceptuje, tak? Ale tak jest ze zmianą wszystkiego. Jak się zaczynasz inaczej ubierać, inne towarzystwo masz, mm, zaczynasz mieć inny mindset, to jeszcze ci powiedzą, że ci peron dawno odjechał, w ogóle o czym ty mówisz, że każda zmiana twoja będzie pociągała konieczność zmienia, zmienienia wszystkiego. Jest dużo ludzi takich konformistów, którzy lubią być w tym, co jest.